Michael McDowell to zielonkawe auto. Ford na czele, po jego lewej stronie Chevrolet z ósemką, maszyna prowadzona przez Kyle'a Buscha, który wygrał wczorajszy wyścig traków na tym torze, więc z całą pewnością liczy tutaj na weekendowy dublet. Przejście w prawo Buscha, w lewo McDowella. Jest szansa na to, iż numer trzydzieści cztery będzie liderem po pierwszym kółku, ale Busch napędza się po zewnętrznej i to jednak ósemka. Pierwsza cyrkulacja zapisana na konto Kyle'a Buscha. Problemy.
A, problemy z tyłu, Austin Dillon obraca się i ślizga po torze. Czy zdarnia tutaj jeszcze kogoś? Kilka samochodów rozbitych. Potężnie duży wypadek na samym początku rywalizacji.
No to chyba idziemy na jakiś rekord. Półtorej mili przejechane i już spory incydent. Troszkę podobnie jak przed tygodniem w Daytonie, ale wówczas po pierwszych kilku okrążeniach trzy, cztery samochody brały udział w wypadku. Tutaj jest ich zdecydowanie więcej. Pytanie, u których kierowców uszkodzenia są na tyle poważne, iż nie będą w stanie kontynuować dzisiejszej rywalizacji. Wygląda na to, że u Alexa Bowmana jest chyba najgorzej, patrząc na całe towarzystwo. Może jeszcze Austin Dillon, on na pewno będzie potrzebował asysty tutaj cięższego sprzętu, aby wydostać się z trawnika. Harrison Burton, ogromny pechowiec, on uczestniczył właśnie w tym incydencie z Daytony z przed tygodnia, na samym początku rywalizacji.